Nie wystarczy poprząść cienko, by mieć finał z dobrą puentką, bo tu trzeba mocną rzecz, kombinować miesiąc wstecz. To zakrawa na kryminał, bo kto w końcu nam uwierzy, że tak pachnie elegancko nie nasz finał, tylko cudnej demokracji oddech świeży. Dosyć filozofowania, chcemy nazwisk, wyzwisk i kiwania. Niech świat płonie, ziemia drży, chcemy igrzysk, chcemy krwi.
Ziemia drży!
Komu drogi świat wartości, niech się żegna przed ekranem. Więcej nazwisk, wyzwisk i kiwania i dowalać równo amen.
Gdzie się podziały tamte finały? Schodami w górę, schodami w dół. Kobiecych nóżek rytm doskonały.
Jedna w tę, druga w tę, pół na pół.
Program ideę miał swą przewodnią.
I jak w zegarku elegancko wszystko szło. Program miał finał,
Finał miał puentkę.
Puentka zaśmiała to cudowne drugie dno.
I co z tego, że to był banalny schemat?
Wszystko mimo wszystko kupy się trzymało. Naród ciągnął od pierwszego do pierwszego.
Artyści od finału do finału. Jeśli mamy dać w finale więcej czadu, to zamiarów dopasujcie wymagania. Wtedy uda się z finałem dojść do ładu, tylko zdania nie zmieniajcie w środku zdania. Człowiek przestał już nadążać i co z tego, że się trudzi, kiedy nie wie, w jakiej Polsce spać się kładzie, a tym bardziej w jakiej Polsce się obudzi.
Kiedy szpiega szpieg szpieguje wciąż na zmianę, wyrok trzeba dopasować do człowieka.
Nowy program rozpoczniemy od finału, żeby każdy z góry wiedział, co go czeka.